Mam w to wyjebane I chuj w dupę ci Chuj mi w dupę <śmieniu> to... Zajebiste, ktoś wybrał ja pierdolę, kurwa Kurwa tak się dziwnie strzela we will dance on your grave Ciekawe, tak, jaka ja. teraz tak Darius sprzedał Stoisz przedem M Młotkiem zaj**ał w cymbale no, To jest świetna <śm> Kurwa, zrobiłem format no. i nie zapisałem kolekcji od odschotów z jebak Norboja No debil Oooo ja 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 F**k, nawet jaki tytuł jest, nie wiem kto jaki ustawił, nie wiem jak jest chujowy tytuł to, to wpierdol ktoś dostaje Leba tam kurwa Czekaj ja spróbuję otworzyć Pod Nie da się Ty ja mam jestem stack Nie mogę się ruszyć ty no Weź coś zrób, otwórz to spróbuj to też raz Kurwa ty wcięło mnie W ogóle co widzieliście na fejsie, ten pas napisał nerwaryjena ja widziałem na środku A pierdolisz gościu Packa macie? Jest pod tym dreftem. Tak jest, paczka, pod tym drewniem. Autusz mata na suda. Autusz mata na suda. Nie bierz tego, tego nie wolno grać. Nie, nie to nie ma. No to obrad. Ja uciekam. AI to pedał Wędrumie. Ojej, matce! 47, mniej mają. 60 pn. to tam jest. Cool. Teść Wyskoczył, wyskoczył! Nie, nie broń, nie, nie broń! Matko! No, dobra, graj. Podomski! <śleski> Jaki to jest dowolny! Aaaa!